Unia Oświęcim TV.
Drugi mecz, drugie zwycięstwo w półfinale hokejowego play-offu nad Jastrzębiem, a tu w własnej hali wykonany, czyli możemy powiedzieć, że plan na oświęcimski etap w 100%.
No tak, cieszymy się bardzo, że tak naprawdę z taką mocną drużyną poukładaną w obronie i w ataku z dobrymi napastnikami potrafiliśmy wczoraj ten mecz obrócić. Dzisiaj pokazaliśmy charakter swój i dobrze pokonaliśmy Jastrzębie.
Te mecze różne, prawda? Bo dzisiaj długo nie czekaliśmy na gola, ale to Jastrzębie chyba zdecydowanie zbyt szybko wracało do gry.
No na pewno, takie błędy, no kolejny raz stracimy bramkę w naszej przewadze, także tego musimy się wystrzec i pokazać, że jednak trzeba strzelić w tych przewagach. No, w każdym meczu wydaje mi się, że będzie wszystko na styku, czy oni strzelą, czy my, każda drużyna dogoni, ale potem się okaże, kto pokaże charakter na końcu.
Teraz dwa mecze w Jastrzębiu, jakie plany macie? <laughs> Przynajmniej jeden mecz tam urwać, czy nie myślicie dokładnie tak w takiej kategorii?
No nie myślimy, jedziemy po zwycięstwo, po dwa zwycięstwa jedziemy, na pewno przygotowujemy się teraz 2 dni wolnego od meczy, przygotowani jesteśmy na każdą możliwość i mam nadzieję, że wywieziemy stamtąd.
Dzisiaj prowadziliście 4-2 i nie chodziło wam troszkę po głowie, że wy odrobiliście w pierwszym meczu dwubramkową przewagę, a <laughs> oni też może coś spróbują z tego zrobić?
Na pewno mieliśmy to z tyłu głowy, że <laughs> coś wczoraj było, ale wydaje mi się, że każdy zawodnik miał w głowie plan, jak ma obronić swoje bramki i skupić się na tym, co mamy grać, a nie to, co wczoraj było. To, co wczoraj było, to historia, to, co dzisiaj też idzie do historii i w środę jedziemy do Jastrzębia.
Unia Oświęcim TV.